Hejka, dzisiaj powiem Wam o wkładkach z merino do fotelików. Używać czy nie używać, kiedy używać i jak używać. A więc przede wszystkim, po co ta wkładka jest? Ano po to, żeby nasze dziecko nie miało mokrych pleców. Czy dziecko przestanie się pocić? No nie. Chodzi tylko o to, żeby wkładka po prostu odprowadziła ten pot, a żeby nie zostawał on na plecach naszego dziecka. I teraz ja wiem, że foteliki są bardzo oddychające teraz i są super nowoczesne technologie, natomiast z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że ta wkładka naprawdę coś daje. Coś, czyli plecy mojego dziecka są mniej mokre, bo też nie oczekujmy, że nagle będzie totalnie suche dziecko. Jeżeli jest bardzo duży upał, no to te plecki mogą być lekko wilgotne. Natomiast ja widzę dużą różnicę w używaniu takiej wkładki, więc ze swojej strony mogę polecić. I teraz tak, my używamy od Simple Wool, co tu jest bardzo ważne. Zauważcie na, na skład. Warstwa wierzchnia sto procent wełna merino i to jest bardzo ważne, żeby tu było faktycznie sto procent wełny merino, żeby tu nie było ani trochę bawełny, ponieważ wtedy po prostu wkładka będzie się moczyć, tak? Będzie sama mokra i plecy naszego dziecka również będą mokre. Druga ważna rzecz, na jaką musimy zwrócić uwagę, to taka, żeby był dobrze y, ustawiony fotelik i wkładka, tak? Czyli ta wkładka nie może nam powodować, że nie możemy dobrze ustawić pasów, że nie możemy dobrze ich zaciągnąć, tak? Tutaj wszystko musi być ustawione odpowiednio. I teraz co jest ważne, wkładka nie może wypychać głowy dziecka, tak? To musi być tak zrobione, żeby dziecko mogło tu głowę oprzeć, żeby nie była ta głowa wypychana. Jeżeli mamy spełnione te warunki, czyli sto procent wełny merino, nie przeszkadza nam tu w ustawieniu, nie wypycha głowy, to wszystko powinno być w porządku i w przypadku, i przynajmniej w naszym przypadku się to sprawdza. Jeśli chodzi o kontrowersje, bo spotkałem się z tym, że wkładki nie mają testów. Otóż tak, wkładki nie mają żadnych testów, natomiast były testowane foteliki z otulaczami, które są dużo grubsze od tego i testy wykazały, że takie otulacze nie mają żadnego wpływu na bezpieczeństwo. Więc można z dużą dozą prawdopodobieństwa graniczącą z pewnością założyć, że taka wkładka również w żaden sposób nie wpłynie, bo jak miałaby wpłynąć, tak? Dziecko sobie siedzi, jest przypięte pasami, nie powinno to w żaden sposób wpłynąć na bezpieczeństwo, także ja ze swojej strony polecam.